Ależ pogoda piękna, kurde się robi. Siema, witam serdecznie w kolejnym odcinku kolejnego dnia w tak cudownym, pięknym i cichym miejscu. Króliczki czy zające mnie nie odwiedziły dzisiaj, więc trudno, ale może jeszcze przyjdą. Tak rano ich wypatrywałem, myślałem, że tutaj stoi, ale to jakiś krzak jest, kurczę, podobny. Człowiek bez okularów to ślepy, to nie widział. Dla tych, co nie widzieli poprzedniego odcinka, tak sobie stałem, tak sobie spałem, tam sobie paliłem ognisko. Tam jest kominek też w środku, zapraszam do poprzedniego odcinka, jak ktoś nie widział. Tam wszystko pokazywałem co i jak. 7:30, zobaczcie jak pięknie. Wyciągam solara na dach, słonko zaraz wyjdzie. Albo wiecie co, tu postawię z przodu. O, to jest dobry plan, bo słońce jest stamtąd. To trochę mi tutaj oła da jazzu. Naprawiłem już te kabelki. Zaraz wam pokażę. Zrobiłem na szybko znowu podłączenie takie jak było. Wtyka przyszła mi tuż przed wyjazdem, więc nie zdążyłem założyć tej nowej wtyki, ale spokojnie, zrobimy. Tam idzie, czyli będzie szło o tak jakoś. O, tak będzie najlepiej, jak słońce wyjdzie za drzew. 44, 45 watów, o. Zobaczcie. Czyli 2,6 ampera, no ale słonko jest za drzewkami póki co. Dobra, to kwestię kanapek mamy załatwioną. Kawę sobie zrobimy później. Także jem, moi drodzy, wudzicu mam tutaj. I to mi wystarczy, troszkę tutaj soku pomidorowego jeszcze zostało. O. A ten przyprawnik, powiem wam, że kurde fajna sprawa. W końcu mam przyprawy wszystkie w jednym miejscu. O, zamykam i po sprawie. Godzina 9, słuchajcie, zobaczcie jak ładnie napierdziela solarek. 8 amperów, amper daje jazzu. Całkiem nieźle. Podoba mnie się. Dobra, kawka wypita, śniadanko zjedzone. Odwrotnie, śniadanko zjedzone, kawka wypita. Teraz zabieram się do kompa i potem wskakuję na rower i pojeżdżę po okolicy. Może coś jeszcze tutaj obcykam dookoła. Jest godzina 10, nawet już pół do 11. Tak się ogarnąłem, kurde. <laughs> Opuszczam to miejsce, ale rowerem. Jadę rowerem zwiedzić tutaj okoliczne pozostałości historyczne.
To tak dla mnie. Ja to lubię, lubię jeździć rowerem. A czy wam się to podoba? Mam to gdzieś generalnie. Lecę, zobaczę, czy jest coś ciekawego. Ale jest wspaniała pora teraz, żeby jeździć rowerem. Jest około 20 stopni. Jest kurde mega ekstra ciepło. Nie za gorąco, idealnie. Kurde, w dupę jeża zapomniałem mocowania na telefon. I kurde, nie mogę mieć nawigacji non stop podłączonej, nie widzę. Tutaj jaki teren jest, kurde. Patrzcie, dojechałem do miejscówki zlokalizowanej około 4 km tam, gdzie jestem. Ja tu kiedyś byłem, nie? To w ogóle jest taki końcowy jakby, taka nawrotnica jest, tu się rozchodzą różne drogi i tu przechodzi w ogóle droga, nie? Z jednej wsi do drugiej, nie? Ale zobaczcie. Wiatka, stolik, miejsce na ognisko, kolejna wiatka, śmietnik, tutaj zejście do rzeki. Czekajcie, chodźcie poczytamy, czy tam to jest płatne, czy nie. Nie, z tego co widzę, to nie jest płatne. I też fajne miejsce. Ja wiedziałem o tym miejscu, ja to miejsce znam. Tylko ostatnio jak tutaj byliśmy, to było kurde wpyte ludzi. A teraz tam jakiś jeden samochód stoi w oddali. No i to było fajne miejsce w sumie też. No kurde, wiedziałem o tym miejscu, ale myślałem, że tu będą jakieś namioty, przyczepy albo coś takiego, bo wiecznie tutaj stały. A teraz patrzcie. Pusto. Piękny mostek. I wkraczamy do Drawieńskiego Parku Narodowego. Dotarłem do miejsca Martwica. Martwica to nieistniejąca obecnie osada leśna położona 2,5 na zachód od nieważne. Najlepiej zachowanymi elementami dawnej osady jest studnia w pobliżu skrzyżowania dróg oraz piwnica. O kurde, trzeba to zobaczyć. Jezioro Marta. To są głodne jeziorka, tak się nazywają. Fajnie to wygląda, ale to jest petarda, kurde. Tam kajak zrzucić i sobie popłynąć na tą wyspę. Ja muszę to zrobić. Są pozostałości leśniczówki. O, jest tutaj, to jest ta chyba ta studnia. To ta studnia. Zajebiste takie klimaty są, nie? To czasów średniowiecza jeszcze sięga, słuchajcie. Tu z wierzchu na pewno było późniejsze czasy, bo jest beton, ale tam głębiej miejsce hibernacji nietoperzy. Tutaj nie wolno wchodzić w tej chwili. Tak z wierzchu wam tylko pokażę. To jest późniejszy etap pewnie. Ale te ziemianki z tym charakterystycznym takim półkolistym, tą nawą, czy jak to się nazywa, to jest już starsze, są starsze dzieje. Dotarłem do takiego miejsca. Też tutaj można gdzieś sobie, widzicie, bo pagody są takie, ale to takie na skrzyżowaniu dróg takie miejsce, ale tu, z tego co widzę, Jest jakiś bunkier gdzieś w pobliżu, bo jest nawet znak. Tam jest. Nie wiem, gdzieś może tutaj jest, ale gdzie, cholera wie. Z tego co widzę, nie ma podejścia do... Tak piękne jezioro tam jest, kurde, ale no nie ma podejścia do niego, że... Aż normalnie skandal, że tam nie ma podejścia. Wróciłem już. Kurde, ale mnie dupa boli, ja pierdzielę, ile ja przejechałem? 40 km, patrzcie. O. Fajne jezioro odkryłem, tylko tam nie idzie dojechać, kurde. Znaczy się można dojechać, ale tylko można dronem polatać. Dojazdu żadnego nie ma. Szkoda, jest piękne, przepiękne jezioro. I teraz przyjechałem, zobaczcie. Ja pokażę wam, ile mi baterii zostało. Tyle mi baterii zostało. Teraz jeden z kolegów mnie tam w komentarzach pytał, jak ja ładuję rower elektryczny w samochodzie. Bardzo prosto. Mam tu akumulator 100 Ah LiFePO4. Do tego mam przetwornicę Greencella 500 W. Podłączam ją do akumulatora w ten oto sposób. Pyk, działa. Teraz podłączam do ładowarki. Mam podłączoną. No i teraz podłączam do roweru, czyli tu. Cyk, fuch. To zmieniło kolor na czerwony, czyli ładuje. Teraz na ile starcza? Już Wam pokazuję, bo mam do tego akumulatora akurat aplikację. I zaraz Wam pokażę w aplikacji, ja już to pokazywałem w zeszłym odcinku, ale teraz pokażę szczegółowo w jednym. I zobaczcie, tak wygląda aplikacja. Widzicie? I teraz jest 100%, czyli mam naładowany akumulator na 100%. Na dole mamy tak, pobór 115 W w tej chwili i u góry pisze tak, time to full discharging 15,6, 15,3 godziny do pełnego rozładowania z tym poziomem mocy, którą pobiera ładowarka właśnie 115 W. To jest 100 Ah akumulator, czyli 15,3 godziny będzie chodziło z tym obciążeniem, czyli tam jest akumulator 13 Ah, żeby nie skłamać. No nie jest wyładowany do końca, czyli doładować powiedzmy trzeba około 10 Ah. Tam jest ładowarka 2-amperowa, czyli potrzebuje na to 5 godzin chodzenia, prawda? 5 godzin. A tu mi pokazuje, że z tym obciążeniem akumulator wytrzyma 15 godzin. Czyli generalnie można powiedzieć 3 takie naładowania akumulatora, takie co ja mam. No, on jest rozładowany do jakichś 30% w tej chwili. Czyli myślę, że dwa takie naładowania z tego akumulatora to spokojnie, żeby nim podładował. Zobaczycie, podładuję. Zobaczymy, ile tam godzin to pochodzi. Dobra, muszę coś kurde wchłonąć, głodny jestem jak wilk. I chyba zjem sobie chili con carne, czy jakoś tak.
W tym celu potrzebuję garnek. Garnek muszę umyć. Poczekajcie mi chwilę, ja to wszystko ogarnę i będę wam pokazywał, co będę jadła. Na obiad będę jadł gnocchi, czyli takie włoskie <coughs> kopytka ziemniaczane z <coughs> produktem od pani Ani ze sklepu <coughs> kurde, kluska sklep.pl. Tak jak wam wczoraj pokazywałem, chili con carne. Tak wygląda. Pani Ania sama to gotuje, jest to jedzenie typowo kraftowe, czyli bardzo dobre. Co tu się dzieje? Porozlewałem wszędzie. Dobrze, najpierw sobie gnocchi zapodamy. Zobaczymy. Od razu mówię, że nie jest to żadna współpraca. Sam to kupiłem. Danie meksykańskie ze świeżo mieloną wieprzowiną. Składniki: fasola czerwona, wieprzowina mielona 24,43%, czyli łopatka wieprzowa, karkówka wieprzowa, boczek wieprzowy. Kukurydza konserwowa, kukurydza, woda, sól, przyprawy naturalne. To można serwować z czymkolwiek. Wartość energetyczna w 100 gramach 82,66 kilokalorii, tłuszcz 3,9, kwasy tłuszczowe nasycone 0,86, węglowodany 4,76, w tym cukry 2,44, białko 6,19 i sól 0,36. To jest właśnie makro. Jakby kogoś interesowało, już mi ślina leci, kurde, normalnie taki głodny jestem. To się szybko robi, gnocchi się szybciutko pierdyknie, na wrzątek trzeba wrzucić. Otwórzmy. Jaki zapach w busie się unosi, słuchajcie. Chili con carne. Czuć chili. Choć dla mnie za mało troszeczkę soli, ale ja jestem zboczony na tym punkcie, jeżeli chodzi o sól. Dobra. Przelejmy. Ła, gorące cholerstwo. Tak wygląda moje danie. Czuć w tym krafta jak cholera. To nie jest, wiecie, danie ze słoika, ale wyżera niesamowita. Jest punkt, jest troszeczkę pikantne. Fajne, takie, o, jest pikantne, nie ostre. Pani Aniu, zrobiła mi pani super żarcie, jeżeli pani ogląda. To nie jest ostatnie danie, jakie kupiłem w sklepie. Oczywiście jak uda mi się dostać, bo mówię, ciężko jest dostać te potrawy, tak szybko schodzą. W ciągu jednego dnia pojawią się i już ich nie ma.
Idę śmieci wyrzucić, póki mam sposobność. I się przemieszczam. Jadę w takie miejsce, gdzie już tam byłem rowerem kiedyś i chcę tam zanocować. Także żegnamy to fajne miejsce i lecimy w inne. 29 km stąd jest ta miejscówka. Muszę tylko jeszcze router wyłączyć. Znaczy pogoda się tak jakaś kiełbasi. Nie wiem, czy będzie padać, czy nie. Mogłoby lać, mam to gdzieś. Raport, jak wygląda sytuacja z napięciami. Setka ma 70%, 140 ma 77%. Taka sytuacja. No i teraz podjedziemy kawałek. To się na pewno podładuje. Oraz przyjadę, będę musiał umyć twarz, bo pyłki traw teraz w pełni. Na prochach jestem, ale oczy mnie swędzą. Muszę umyć mydłem dobrze ryja. Miałem to zrobić po przyjeździe, ale jak zwykle zapomniałem. No nic. Znalazłem po drodze znowu miejscóweczkę inną. Dojazd widzicie taki o. To dobrze wróży. Chociaż widzę tu jakieś ślady. O jest, ale trzepie. Zobaczymy, co jest na końcu. To jest to miejsce, co tu przyjechałem kiedyś z Radkiem. Jarem chyba na rowerach żeśmy jeździli, pamiętacie? Żeśmy tu dojechali. Strasznie krzywe miejsce. No nie ma jak stanąć. Nawet tak zobacz, tak stanąłem. To kurde stoi krzywo. Ale przyjechałem zobaczyć. Tak pomyślałem, że a może się uda gdzieś tutaj zakotwiczyć. Ale no, mnie się nie podoba. Nie podoba mi się wciul. Jadę na tamto, co sobie upatrzyłem. No. Uważni widzowie. Pamiętacie to miejsce? Byłem to w niedalekich odcinkach poprzednich, co mówiłem, że to pole jest takie zaniedbane. Tam jest dojście do jeziora, co mi nie jest potrzebne to dojście. Mówiłem, że takie nie jest tutaj, wiecie, wykoszone to wszystko i w ogóle. Ale zobaczcie, mam drewienko na ogień w razie czego, a tu jest miejsce na ognicho. To jest całkiem nowe, a ostatnio było zniszczone, pamiętacie jak byłem? Ktoś już to wymienił i dlatego powrzucane są stare elementy ławek tutaj. Także coś tutaj się dzieje. Gdzie by sobie tu stanąć? Ja dzisiaj ogniska nie zamierzam palić, nie chce mi się. Nie potrzebuję. Więc może tam? Gdzieś z tyłu? Na uboczu? Jak myślicie?
A co tu jest? Jest jakieś dojście gdzieś, czy coś? Mi się wydaje. Tak, tu jest dojście. Patrzcie, tu pomost jest. Nawet nie wiedziałem. O, patrzcie, jaki pomost elegancki. Kur, zapiał. A? Zaraz się tam przejdziemy. Tylko patrzę, gdzieś by tu stanąć. Stanąłem sobie w takim oto miejscu, jak widzieliście. Znaczy nie widzieliście, zaraz zobaczycie. Najpierw wam pokażę, ile się podładowały mi akusy. Więc tak, akus 140 doładował się do 92%. Natomiast setka miał 78, o 91, widzicie? Także prawie, prawie cały się naładowały podczas jazdy, elegancko. Bardzo dobra robota, jak to się mówi. Chodźmy teraz zobaczyć na ten pomost. Przymknę tylko drzwi. A pomost jest blisko. Wędrujemy przez las. Częściowo wymienione dechy. Nie. Lipny jest. Zaskroniec. Zmija. Jak moja córka powiedziała, tata, wąs, wąs. O. Tak wygląda jeziorko. A sam pomost to takie cudo. No, fajne, fajne. Do pływania kajaczkiem znakomite. Ale nie tym razem. Ja tym razem nie będę kajaczkiem pływał. Jeszcze go nie wożę ze sobą. Ale niedługo już zacznę. Tak sobie będę stał na dzisiejszą noc. W tak pięknym miejscu. Zobacz, jak tu zielono jest, elegancko. Spokój, cisza. Uff. Nie mam siły, kurde. Jakiś taki jestem zrypany. Nic mi się nie chce. Zastanawialiście się kiedyś tak nad takim czymś, żeby rzucić tak... Czy takie... Nie, inaczej. Czy takie myśli was kiedyś nachodziły, by rzucić wszystko? Rzucić też życie, które macie. Tak totalnie mówiąc kolokwialnie, pierdolnąć to wszystko i zacząć od niczego. Po prostu. Od tak. Czy czujecie niekiedy tak, że macie, że niby wszystko jest okej, niby wszystko jest zajebiście w ogóle, nie? Ale czujecie, że nie jesteście tam, gdzie powinniście być. Że żyjecie czyimś życiem, nie swoim. Że to nie jest wasze miejsce. Ja właśnie tak czasami się czuję. Czuję, że jestem w niewłaściwym miejscu. Czasem sobie tak myślę, Kurde, a wezmę pierdzielne to wszystko. Wszystko dokładnie, czyli te moje kanały na YouTubie, moje wyjazdy, choć bardzo to lubię. Ale wiecie, pójść na głęboką wodę, po prostu zmienić coś. Zmienić, bo jak człowiek robi ciągle to samo, to nie można liczyć na nowe efekty. I ja czuję, że stoję w miejscu i tak właśnie się zastanawiam. Sprzedać perłę, sprzedać kamery, sprzedać drony, to wszystko, żeby po prostu wyczyścić głowę, wyczyścić umysł i może wtedy pojawi się coś nowego. Bo tak jak człowiek się zajmuje tym, czym się zajmuje, a ja jestem naprawdę bardzo zajętym człowiekiem, ja czasami nie mam czasu na nic. Na nic, dosłownie na nic. Nawet teraz, choć mam urlop, kurwa mać, nie mam na nic czasu. Chodzę ostatnio taki nerwowy, wszystko mnie wkurwia. Przepraszam, to są mocne słowa, ja wiem. Ale mówię jak jest. Czasami tak trzeba. Że czasami mam po prostu wszystkiego po dziurki w nosie. Ale to wiecie, tylko tak wam mówię. Pewnie dalej będę robił to, co robię. Aż dojdzie do przesilenia jakiegoś i coś się wydarzy. A nie wiem, czy dobrego, czy złego. Cholera wie. Dobra, już nie truję. Zajmijmy się van life'em, póki jeszcze istnieje. Mam dla was test trunku wyskokowego. Takie oto cudo. Spójrzcie. Jest tu kultowe, karmelowe browary polskie. Tradycyjna receptura ITT 4,8 mocy. Jest to napój karmelowy o pełnym smaku, dużej mocy. Smaku, nie mocy, bo moc ma 4,8, jak już mówiłem. Dobra, bez zbędnego pitolenia openujemy butelkę. Kurde, coś te pyłki traw, cholera. Sprawdzamy. Lejemy. O!
Napój o ciemnym zabarwieniu. Pianka taka karmelowa, prawilna. Pachnie zwyczajnie. Spróbujmy. Sama pianka smakuje jak taka kawa. Napój ma 7 stopni Celsjusza, więc jest w idealnym stanie do spożycia. Znowu, we wczorajszym odcinku mówiłem, że tamten wczorajszy napój był podobny do książęcego ciemnego, łagodnego. To jeszcze bardziej pasuje do właśnie do książęcego ciemnego, łagodnego. I to jest właśnie ten smak. Dokładnie ten taki sam smak. Może jest troszeczkę jaśniejsze, chociaż może i nie od książęcego. Ale dokładnie ten sam smak. Daję mu notę 2, ponieważ można wypić, można nie wypić. Choć ja lubię książęce ciemne, lubiłem. Ale jedno z takie, bym takie dał nawet 2+, bo jest takie dobre jest, no. Po prostu dobre. Ja lubię tego typu smaki i mi pasuje. Marcel poleca. Nie mam dzisiaj weny twórczej. Nie chce mi się kręcić, nie chce mi się gadać, już wcześniej o tym mówiłem. Coś mnie dopadło. Może to jest wynik tych pylenia traw, bo teraz się zaczęło i czuję się taki osowiały. To może być przez to. O, bateria w zegarku mi pada. Ale może się rozkręcę wieczorem. Idę coś pomontować, bo... Aha, muszę drona ściągnąć. Nawet zapomniałem, kurczę, że prezes polatał i o, leży sobie na dachu. O, chodź tu, gdzie to tak daleko. Daj rękę. Powiem wam, że lodówka na takich wyjazdach jest, kurde, kapitalna. Jest kapitalna. No. Wcześniej sobie radziłem bez lodówki, no ale to było takie, wiecie, życie na słoikach. Uff, jak nie wiem, nie mogę się wyspać ostatnimi dniami. Śpię dość długo i tak wstaję zmęczony. Jestem jak pendrive, który wchłonął gigabajty maksymalnie ile może i więcej już nie może i się przegrzewa. <laughs> Dobrze, mam chociaż to pomyte, muszę tylko poukładać. Chodźmy zobaczyć. O, widzicie to? Rower już się naładował. To odłączmy wszystko. Najpierw od roweru. Cyk fuch. I teraz to możemy podłączać, żeby już nie było zasilania. O, rowerek, żeby nie było. Jak widzicie, bateria full. Zobaczymy, ile zżarło z akusa, bo sam jestem ciekaw. 60%, widzicie? 60%, czyli Rowerem przejechałem 40 km na trzecim stopniu wspomagania, można tak powiedzieć. No, zeżarło mi baterii, no można powiedzieć, tam było, nie wiem, 30% zostało tej baterii. Gdzieś tak stawiam, około 30%, no może 40%. Nie, 40 to raczej nie, około 30. I zobaczcie, tak jak ja sobie na przykład jeżdżę właśnie około 40 km, to jest dużo, co ja przejechałem jednego dnia. Z reguły jest to mniej kilometrów. No to na takie, jak ja biorę taki rower, to mam tej baterii, to mam 40% mi zeszło, to mam na 2,5 raza do ładowania, no można powiedzieć 2 razy do ładowania akumulatora do pełna, akumulatorem 100 Ah i mówię, że to jest akumulator LiFePO4. Kwasiaki się za bardzo do tego nie nadają. Ja testowałem na kwasiakach, to kwasiak wytrzymuje jedno takie doładowanie i to niepełne czasami, taka setka, nie? Znaczy nie miałem do czynienia z nowym akumulatorem setką, takim już troszeczkę zużytymi, no i tam był problem z doładowaniem akumulatora. A LiFePO4 bez problemu sobie daje radę, także ja jestem zadowolony. Akumulator bardzo mały, lekki, kurcza, potrafi doładować baterię w rowerze elegancko. Także fajna sprawa. Energetycznie jestem już teraz zabezpieczony na długo. I na dużo sobie mogę pozwolić, jeżeli chodzi o energetykę. Laptop chodzi, oświetlenie chodzi, wentylator chodzi, elegancko górny. Bo jak się siedzi w samochodzie trochę gorąco, tak sobie włączyłem sobie wywiew, wyciąga i wszystkimi szparami wciąga powietrze, także w środku się robi fajnie, przyjemnie, chłodno. Na razie sobie film oglądam. Dzień zagłady. Jestem skryty w busie, bo można w sumie zasłonić. Powiem wam, zaczęły się te gówna latające. Już mnie to strasznie wkurza. Komary gryzą, siadają, kurde. Dlatego teraz mogę bezpiecznie się skryć w busie. Tu jest siateczka, otworzyć do góry, wentylator wyciąga, kurde. Słyszycie, delikatnie szumi. Powiem wam, że ja po tych lasach jeżdżę, wcześniej spałem też pod namiotami w różnych warunkach. Sram w lesie, kurde, leję w lesie <laughs> i nigdy, kurde, nie tego. I nigdy żadnego kleszcza nie miałem, zawsze kleszcze po mnie łaziły. Ja tak właśnie strzepuję te kleszcze, nieraz po mnie łaziły wszędzie. Nigdy nie, kleszcz mnie nie ugryzł, nigdy, nigdy, nigdy. Nie wiem, co jest grane. Ponoć słyszałem, że są tacy ludzie, że ich właśnie kleszcze nie gryzą i ja do nich się zaliczam. Moje dzieciaki już miały niejednego kleszcza, żona tak samo. No, o psiaku to nie wspomnę, bo to wiadomo. Ale po mnie, mówię wam, no łaziły nieraz. Kiedyś może jak mi się uda nakręcić, to wam pokażę, jak po mnie łazi. I tylko robię takie psztyk, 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 psztyk i koniec. Nigdy. Nigdy. Nie wiem.
Czy macie też takie, są takie osoby, które nigdy nie miały? Bo fartem tego się chyba nie da nazwać, że mnie kleszcz nie ugryzł, no, <laughs> przez tyle lat. A jeżdżę w takie różne dziwne lasy. Także no, nie wiem. Napiszcie w komentarzu, czy też tak macie, czy tylko ja tak mam. Czy mi się wydaje, że jestem jakimś wybrańcem <laughs> narodu. Nie no, żartuję. Ale wiecie co? Tutaj, gdzie jestem, jest taka aż kująca cisza. Naprawdę, nic nie słychać. Będzie się świetnie spało. W nocy ma być około 14 stopni, więc webasto chyba raczej nie włączę. Chociaż wczoraj też tak mówiłem, że nie włączę, a włączyłem, ale było 10 stopni. A dzisiaj 4 stopnie więcej, więc chyba raczej nie będę. Jeszcze raz wsłuchajmy się w ciszę. Aż piszczy w uszach. <coughs> Jezu, ta alergia mnie tak męczy. Idę spać. Już sobie wstępnie widzicie, posprzątałem biurko. <laughs> Moje biurko. Stół mój. Bo teraz tylko rozwinę i fuch, cyk, fuch. Idę spać. Widzimy się jutro. Odmeldowuję się.